Dobry wieczór wszystkim. Ciężko zebrać myśli i cokolwiek powiedzieć, bo na pewno nie powiem, że byliśmy zespołem lepszym w tym meczu. No, tych sytuacji klarownych gospodarze mieli więcej.
Można głośniej troszkę, tak?
Natomiast wykonaliśmy ogromną pracę, żeby te losy meczu odwrócić i w 90. minucie strzelamy bramkę. Chcieliśmy pójść za ciosem, nadzialiśmy się na atak szybki po naszym stałym fragmencie gry. Tak prawdę mówiąc, tracimy dzisiaj pierwszą i drugą bramkę po naszych stałych fragmentach gry. Pierwsza mamy aut na wysokości naszego pola karnego. Sędzia dopatruje się jakiegoś niezbyt prawidłowego wprowadzenia piłki do gry, po czym jest sytuacja. Nie zabezpieczyliśmy przedpola. Będziemy oczywiście analizować, kto gdzieś zaniedbał te swoje obowiązki. Natomiast w momencie, kiedy wyrównaliśmy, no nie ukrywam, że ta sfera mentalna była po naszej stronie i bardzo, bardzo chcieliśmy spróbować jeszcze strzelić tą drugą bramkę. Mając rzut rożny, niestety zaniedbaliśmy pewne rzeczy. Zaniedbaliśmy to, że daliśmy wprowadzić piłkę na długą. Trzeba przerwać takie okoliczności, nawet faulem taktycznym i dostać żółtą kartkę. Nie zebraliśmy piłki na pierwsze tempo z góry, nie zebraliśmy na drugie, mając przewagę liczebną, daliśmy gdzieś się przepchnąć, no i ponosimy tego konsekwencje. No przykre okoliczności, bo zespół na pewno w momencie, kiedy przegrywał, dobrze zareagował, na pewno był ambitny, na pewno zrobił wszystko, żeby w tym meczu z trudnego terenu przywieźć punkty, natomiast tak się nie dzieje. Musimy się podnieść, bo za tydzień mamy kolejny mecz i to chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o mój komentarz do tego spotkania. Gratuluję gospodarzom, rozegrali dobry mecz. Z analizy wynikało, że zmierzymy się dzisiaj z dobrym zespołem i to się potwierdziło na boisku.
Ja tutaj na początku chciałem podziękować. Na pewno przekażę te gratulacje całej drużynie, bo zasłużyła na to. My wiedzieliśmy bardzo dobrze, że trafiamy na przeciwnika, który pokazał w tym sezonie, że należy do jednych z mocniejszych drużyn. Wiedzieliśmy, że są bardzo dobrze zorganizowani. Zwycięstwo bardzo smakuje z tego powodu, że te bramki, co strzeliliśmy, nie były przypadkiem, tylko to właśnie przeanalizowaliśmy. Wiedzieliśmy, gdzie jest problem. Wiedzieliśmy też, że faza przejściowa może nam dać dzisiaj bramki i nam dała. Wiedzieliśmy, że jest otwarte przedpole i jestem bardzo zadowolony z tego, że drużyna była w stanie zmienić system na ten mecz, co nie jest łatwe, jeśli grasz cały czas w systemie 1-3-5-2 i zmieniasz na system 1-4-2-3-1, ale tak jak powiedziałem, mieliśmy ten czas nawet dłużej niż tydzień, no bo był mecz przełożony. Cieszę się bardzo. Co do meczu, uważam, że byliśmy we wszystkich aspektach lepszą drużyną dzisiaj i nie dlatego, że przeciwnik był słaby, tylko po prostu zagraliśmy chyba tutaj za mojej kadencji najlepszy mecz.
I chciałbym, żeby w tym kierunku ta Olimpia szła i tak grała, żeby stworzyła tę sytuację. Denerwuję się, że po 50-60 minutach, może 70 powinno być 3-0, bo mamy sytuację tyle, że tak jak trener powiedział, że musimy ten mecz zamknąć i strzał życia nagle wpada, jest 1-1. I ja tak jak powiedziałem, wynik jest najważniejszy, ale ja widzę cały mecz i widzę też codziennie, jak ta drużyna pracuje, jak się przykłada i zasłużyła na to zwycięstwo, bo w każdej minucie meczu trzymała się planu i robiła wszystko, żeby ten mecz wygrać. Tak jak powiedziałem, jestem bardzo zadowolony, nad skutecznością będziemy pracować, ale super mecz w naszym wykonaniu, tylko tutaj mówię, dzisiaj się jeszcze możemy pocieszyć i mamy kolejny mecz w środę z Pogonią Siedlce u siebie, gdzie będziemy chcieli również powalczyć i mam nadzieję, że nie zakończy to się tylko na walce, tylko weźmiemy te 3 punkty. Będziemy dalej maszerować do góry tabeli, bo chciałbym, żeby ta Olimpia była jak najwyżej w tabeli i przypominam, że to jest Olimpia, która jeszcze nie jest na tym etapie i ma dużo problemów, nie jest w łatwej sytuacji, bo ma kluczowych zawodników kontuzjowanych i mam nadzieję, że ta drużyna wszyscy razem pokażą, że potrafią dalej trzymać się razem i robić wynik, a jak dołączą zawodnicy, którzy mają kontuzję, bądź wracają powoli po tej kontuzji, to ta drużyna będzie jeszcze mocniejsza i wtedy będziemy mogli pokazać się z jeszcze lepszej strony, bo ja wiem, że to był super mecz, ale nas stać na jeszcze więcej i na pewno to udowodnimy. Dziękuję.
Panie trenerze, zgadza się pan z tym, że to jest najniższy wymiar kary dla zespołu gości, którzy do 70. minuty już powinni przegrywać różnicą 3-4 bramek. Niewykorzystane sytuacje potem mogły się zemścić. Zgadza się pan z tym?
Ja tu nie jestem po to, żeby, nie wiem, katować <laughs> drugiego trenera i opowiadać, ile tu powinno być, no ale no po części ma pan rację, no nie będę ukrywał, no. Na pewno ten mecz powinien być już dużo wcześniej zamknięty, różnicą dwóch, trzech, nie wiem czy czterech, ale na pewno dwóch, trzech bramek. Ale z drugiej strony też trener może powiedzieć, że jak strzela na 1-1, to też w 90. minucie szczególnie to powinien stąd coś wywieźć, więc ja szanuję bardzo te punkty i wiem, jak ciężko na to pracowaliśmy. I cieszy mnie gra mojej drużyny, która grała dobrze. Ja sobie oglądałem też statystyki, zawsze to robię i mieliśmy posiadanie po naszej stronie, mieliśmy około 20 strzałów, 10 chyba na bramkę i nie jestem tutaj, 10 chyba było na bramkę i 8 obok, 18, około 20 strzałów na pewno i cieszy to, bo zawsze mówię o tej ofensywnej Olimpii, a nie każdy na to patrzy i rozumie. Tak samo teraz można powiedzieć, że Olimpia słabo broni, ale Olimpia nie dopuściła znowu do dużej ilości sytuacji, a traci dwie bramki, bo przeciwnik dostaje rzut karny, który wykorzystuje i ma strzał życia. Dlatego dla mnie się liczy, jak funkcjonujemy przez 90 minut, a nie w danych momentach, jak pada gol dla nas lub dla przeciwnika. Ja jestem zadowolony z tej drużyny, ale tak jak powiedziałem, nie będę tutaj Chodził szczęśliwy przez kilka dni, tylko będę zaraz się skupiał na drużynie tutaj Pogoni Siedlce i tak samo mój sztab, a chłopacy muszą odpocząć, bo kosztował ich ten mecz dużo sił.
Pytanie do trenera Gomułki. Jak pan ocenia tę zmianę systemu? Bo mówił pan wcześniej o 3-5-2, teraz czterema obrońcami. Na przykład widzieliśmy, że też Kuczałek był w środku pola, nie tak jak dawniej na środku obrony. Jak pan ocenia to przejście właśnie do tego nowego systemu i jak sobie drużyna pana zdaniem poradziła z trudnym rywalem, grając w tym nowym systemie?
Tak jak powiedziałem, nie było to łatwe, ale my cały czas pracujemy, żeby bronić szesnastki w systemie czwórkowym, w systemie trójkowym. Moim marzeniem jest, żebyśmy płynnie w trakcie meczu zmieniali, do tego dążymy. To jest wszystko proces, nie da się tego zrobić w miesiąc, dwa, trzy, nawet w 10 miesięcy. No, potrzeba czasu. Ja wiem, jaki tu zawsze idzie hejt i krytyka, ale tu naprawdę ludzie rzetelnie i ciężko pracują, żeby ta Olimpia dobrze wyglądała. I czy wygrywa, czy nie, to i tak każdy daje z siebie codziennie 100%, bo mówię, były takie momenty, że iPhone mi pokazywał, że jadąc do domu, że jadę do pracy, a jadąc do pracy, że jadę do domu, czyli już tak pomylił godziny, bo tyle czasu tutaj spędzałem, że myślał, że mój dom jest tutaj, a praca tam, gdzie mieszkam, więc mówię, każdy tutaj ze sztabu i z zawodników daje z siebie wszystko i ja mam nadzieję, że to będzie tak dalej wyglądało. A wracając do pana pytania, z systemem tak, jestem bardzo zadowolony i to nie jest tak, że Michał będzie grał zawsze w trójce, że będzie zawsze na szóstce. To jest drużyna i tu musi każdy funkcjonować, to musi do tego dorosnąć Sarnowski, który jest teraz takim liderem w drużynie, Szczudliński, który do nas przyszedł w tamtą zimę i to nie jest łatwe. Był Mruczek, Mruczek złapał kontuzję, jest jeszcze Dawid Wierzba, więc to jest, tak jak powiedziałem, wszystko proces, a my chcemy zmieniać z jednego systemu na drugi, a jak praca na to pozwoli i wynik, to nawet na trzeci system, bo dla mnie piłka nożna to jest rozwój i trzeba cały czas zawodników rozwijać, ale tak jak wiemy, ten sport jest płynny, dynamiczny i raz się jest uśmiechniętym, a tydzień później już można być smutnym, dlatego tutaj nie będziemy popadać w euforię, tylko musimy skupić się na pracy i ją wykonywać jak najlepiej, tak jak zrobiliśmy to dzisiaj.
Tylko jeszcze jedno pytanie odnośnie tych kontuzjowanych. Jak to wygląda tu z tej perspektywy medycznej? Czy w najbliższym czasie oni dołączą, czy jeszcze jakby trochę poczekamy?
Robimy wszystko, żeby zawodnicy jak najszybciej do nas dołączyli i mam nadzieję, że jeszcze kilka tygodni będziemy mieli tą drużynę jeszcze mocniejszą. To będzie takie okienko transferowe, ja to nazywam, bo my będziemy mogli dobrać sobie zawodników, a inni nie. I to są zawodnicy, których znamy i wiemy, jaki ma Danilczyk charakter, wiemy Mariusz Gabrych ile wniesie, Mruczek pokazał, co potrafi, więc tutaj są zawodnicy, którzy mają tą klasę i jakość i ja na nich czekam, wierzę w nich tak samo jak w tą drużynę i cieszę się, że chłopacy dorośli właśnie do takiej odpowiedzialności i biorą to na klatę, mimo tego, że jesteśmy osłabieni. A tak jak powiedziałem, szybko można z góry spaść na dół, tak samo z dołu do góry, bo ta liga jest jeszcze mocniejsza niż w tamtym sezonie, a my będziemy robić wszystko, żeby być Jak najwyżej w tabeli i tak samo życzę tego tutaj koledze z Puław, bo widzę, że ta gra ich też się zmienia, bo Wisła Puławy, dobrze ją analizowaliśmy, chce grać ofensywną piłkę, jest bardzo dobrze zorganizowana i tak jak ja już mówiłem, to potrzeba czasu, nic nie powstaje w 2 dni albo w 3 dni, a tak jak wiemy, trener dopiero doszedł, a ja już widzę zarysy ofensywnej gry, organizacji i innego pomysłu. Dlatego życzę powodzenia, a my skupiamy się dalej na sobie.
Zawodnik pana zdobywa bramkę życia, 89. minuta gry. Potem się robi happy end w meczu. Co pan pomyślał, kiedy minuta przed końcem strzela pan bramkę na remis, a za chwilę pan traci dwie bramki?
Pyta pan, co pomyślałem po strzelonej bramce na 1-1? Tak?
Tak.
To już wypowiedziałem się na ten temat. Chcieliśmy pójść za ciosem i strzelić drugą bramkę. W piłce nie liczy się ilość stworzonych sytuacji, nie liczy się to, kto dłużej posiada piłkę. Często to nie ma znaczenia. Liczy się to, kto strzeli jedną bramkę więcej. I nie ukrywam, że strzelając w 90 w takich okolicznościach, ta sfera mentalna była po naszej stronie i chcieliśmy iść za ciosem. Być może trzeba było wybronić tego remisu.
To trzy bramki strzelone to jest chyba pierwszy raz w tym sezonie.
Nie mam pojęcia, chyba tak.
No właśnie ten tak jest.
No musimy, nie mamy powiedziane, że chcemy strzelać 3 czy 2 czy 1, chcemy jak najwięcej, tak jak przeciwnik też, no ale
Ale zawsze się lepiej mecz ogląda, jak jest pięć bramek.
dla kibiców na pewno były to dobrze wydane pieniądze, bo były emocje i każdy mógł obejrzeć fajny mecz z happy endem.
No i o to w tym chodzi.
Dziękuję.